Dziękuję. Tak, tak. Nie wszyscy wzięli udział w głosowaniu zgodnie z możliwością. W związku z tym, znaczy, no, posiłkując się, się również Państwa opinią, stwierdzam, że sesje będą rozpoczynać się tak jak do, do tej pory o godzinie dwunastej. Kolejna sprawa to jest sprawa dotycząca... Proszę, przepraszam, nie zauważyłem. Proszę bardzo, pan radny Łukasz Frański.
Szanowni Państwo, ja chciałbym tylko powiedzieć, że nie dziwmy się w takim razie, że niektórzy z nas w trakcie sesji też wychodzą na chwilę i wracają, czy opuszczają wcześniej sesję, skoro praktycznie większość z nas jest czynnych zawodowo i w czasie swojej pracy tutaj musimy, tutaj przebywamy. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejna sprawa dotyczy inicjatywy, która została podjęta przeze mnie i przez, przez burmistrzów. Chodzi o sprawę nagrywania i transmitowania sesji. Jak Państwo radni pewnie, znaczy nie pewnie, tylko na pewno zauważyli, był przedstawiony projekt uchwały, w którym zakładaliśmy, że sesje będą nagrywane przez ludzi, którym Rada to zleci, a więc finansowanie też będzie przez, przez Radę. W związku z tym materiał który elektroniczny, który zostałby z tej sesji nagrany, będzie własnością Rady, a co za tym idzie, Rada mogłaby w jakiś sposób dysponować tym materiałem. Projekt tej uchwały nie, nie przyjął, znaczy nie uzyskał aprobaty, w związku z tym nie zostało to wprowadzone do programu dzisiejszej sesji. Po konsultacjach z wiceprzewodniczącymi, po rozmowach też z, z radcą prawnym, no doszedłem do wniosku, że jeżeli nie, nie jest to materiał, którym my jako właściciele dysponujemy, to jak, jakie są przepisy w tej sprawie, to ustalają przepisy wyższe, że tak powiem. Jest to Konstytucja Rzeczypospolitej, jest to ustawa o samorządzie gminnym. W związku z tym Rada nie ma, że tak powiem, nie powiem, że prawa, ale nie musi zajmować stanowiska, bo wszystko jest to jest już ustalone w tych dokumentach wyższych. Dlatego też w tej chwili sprawę uznaję za zamkniętą. Oczywiście każdy z radnych ma prawo wnosić kolejne inicjatywy, natomiast przewodniczący czy też wiceprzewodniczący na razie do tej sprawy wracać nie będą. To tyle, jeżeli chodzi o tą inicjatywę. I teraz chciałbym oddać głos wiceprzewodniczącowi, wiceprzewodniczącemu Leszkowi Drążkowiakowi.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Goście, odbyło się spotkanie w Dusznikach przewodniczących rad, ale należących do grupy K O L D. Nie mógł uczestniczyć przewodniczący, byłem ja akurat na tym spotkaniu. I spot-, odbędzie się spotkanie rad gmin należących do grupy K O L D. Tak jak to było w dwa tysiące dziewiątym roku, gdzie radni, którzy byli w tamtej kadencji, to to pamiętają. I takie spotkanie by się odbyło dwudziestego pierwszego marca o godzinie szesnastej. To by było w Dusznikach, tak jak było ostatnio. Tak jak było ostatnio, jest, to jest normalnie posiedzenie, posiedzenie sesji, jest sesja normalnie, otwiera przewodniczący z każdej rady po kolei, kolejno i jeżeli będą jakieś dodatkowe punkty, rada danej gminy zostaje na chwilę, żeby sobie jeszcze coś tam swoje sprawy załatwić. I otwarcie będzie pierwszy punkt, otwarcie spotkania Rady Gmin, otwarcie posiedzeń Rady, to otwiera właśnie przewodniczący każdej Rady takie spotkanie. Informacje o lokalnej, o lokalnej grupie działania K O L D, funkcjonowanie lokalnej grupy K O L D, w tym nabory wniosków i projekty współpracy, wystąpienia gości, dyskusja, wnioski, zamknięcie posiedzeń Rad Gmin i zakończenie spotkania. Znaczy, zaproszenie jeszcze pismo przyjdzie dodatkowe do biura Rady i ustalimy później środek transportu, czy pojedziemy samochodami, czy autobusem, czy, czy wspólny będzie to wyjazd, to już ustalimy w terminie późniejszym. Dodam tylko, że przewodniczący mówił właśnie tam tego Koldu, że na te małe projekty zostały zwiększone dotacje z dziesięciu tysięcy na dwadzieścia pięć tysięcy, a resztę będzie omówione na tym spotkaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Oczywiście sprawa organizacji wyjazdu to jeszcze będzie załatwiana i zostaną Państwo radni o tym poinformowani. Zwrócę tylko uwagę, że to będzie tydzień taki, gdzie będą najprawdopodobniej, znaczy tak jest planowane, dwie, dwie sesje, no dwudziestego pierwszego i później w piątek dwudziestego piątego sesja to taka planowana. Jesteśmy w punkcie wolnej głosu i wnioski. Proszę bardzo, pan Przemysław Brych.
Panie Burmistrzu, ja mam takie trzy wnioski. Może zacznę od tego pierwszego, który tu przed chwileczką został w nawiązaniu do pisma, które przed chwileczką przeczytał Pan Przewodniczący odnośnie nazewnictwa. Powstały u nas dwa nowe ronda. Jedno rondo, wiemy, nieoficjalnie jest zarezerwowane dla wikliniarzy. Może na fali tego pisma warto było drugie rondo poświęcić temu wnioskowi, który został przedstawiony. Drugi, druga sprawa to chodzi mi o naszą rzekę Szarkę, a głównie o na długości szkoły podstawowej numer dwa i tu na dwóch mostkach osiedla Batorego. No teraz akurat no, szczęście w nieszczęściu zostało to przykryte śniegiem, ale jeśli śnieg już nam odpuści, to naprawdę bardzo, bardzo dużo jest zanieczyszczeń w obrębie tych rowów. Butelki różnego rodzaju, krzaki i tym podobne. I ostatnia sprawa, jeśli już będzie pan rozmawiał również z zarządem T W, no to ja bym dalej prosił o poruszenie sprawy koszy na butelki P E T. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Adam Frąckowiak.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja mam pytanie, już je kilka razy ponawiałem. Chodzi o te krzywe krawężniki przy tych rondach. Bardzo ładnie to zostało wszystko zrobione, ale gdyby nie jeździły tamtędy duże samochody, proszę zwrócić uwagę, jak są pochylone, porozjeżdżane krawężniki na nowo wybudowanych właśnie tych rondach. Można powiedzieć, że jeszcze jest ciepłe, a już zostało zrujnowane. Kto, czy będzie jakaś można poprawa e, poszerzenia, aby nie następowało to po prostu znowu powtórnie, bo widzimy, że e, te inwestycje, które zostały dokonane, e, jakby powielają się. E, nasze, jakby to powiedzieć, uwagi są e, nierespektowane. Ja już kiedyś się pytałem właśnie na ulicy Musiała, gdzie ten zakręt z trzeciego stycznia w ulicy Musiała była, był, krawężniki został właściwie to podcięty, wyostrzony łuk. Później znowu go po rozjeżdżeniu został powiększony. Niestety to są koszty, które my jako gmina prawdopodobnie ponosimy, nie, inwest-, nie, nie ten wykonawca. I proszę więcej zwrócić uwagi, żeby te właśnie problemy były rozmawiane i panowie burmistrzowie, którzy decydują o tym, niech na to spojrzą trochę szerzej, bo to już jest sprawa, która się powtarza kilkanaście razy, a nie po to się buduje, żeby to porozjeżdżać. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz Ruta chciał się odnieść do tej wypowiedzi. Proszę.
Znaczy, pozostałe przyjmuję jako wnioski do, do rozpatrzenia, zaś w stosunku do tego jednego ja już się wypowiadałem w tej materii i powtórzę to, co powiedziałem wcześniej. To nie będzie tak, że zostaną wszystkie te załomy wyprostowane, bo one są po to zrobione, żeby wytłumić ruch. I mogę podać co najmniej dwa przykłady, że ten ruch wytłumiany nie jest. Bo jest taka za mała łezka przy Netto, kiedy jedzie się ulicą Poznańską, gdzie można sobie tak smyknąć, że lewa strona nikogo nie interesuje. Gdzie jeszcze były pomysły, czemu zwężyliście drogę? No gdyby zostawić ją tak, jak ona kiedyś była, To mielibyśmy tam full wypadków i nie daj Boże śmiertelnych, bo wtedy by było dopiero. Zrobiliście dla poprawy bezpieczeństwa, dla lepszej jakości ruchu, a tu macie same wypadki. Drugie miejsce jakie? Przepraszam, jest miejsce pozostawione, bo ta Biedronka nieszczęsna by i tak nam wszystko rujnowała. Jedziemy ulicą Kolejową, skręt w prawo. To jest dla ciężarowego samochodu, zostało to poszerzone. Zauważcie Państwo, jak z ulicy Kolejowej wjeżdża się na rondo koło liceum. Ci, którzy wjeżdżają, są nawet tacy, co w ogóle nie patrzą w stronę, tylko patrzą i traktują to jako prostą drogę do przejechania. W ogóle znaku ronda nie widzą. I kto tam się porusza, to dokładnie wie, że tak jest. A teraz co do meritum sprawy. Tak, to prawda, że są rozjechane i jest już decyzja, w tych fragmentach będą krawężniki granitowe. Wyślizgają się i wtedy nie będą rujnowane, one oczywiście będą musiały być betonowane, ale nie będzie odejścia od tak zwanej łezki wyprostowania po to, żeby nie było y, możliwości najeżdżania na krawężniki, bo w normalnym czasie ten krawężnik widać i nikt przez ten krawężnik nie pojedzie, a jak nie pojedzie, to będzie musiał wytłumić swoją prędkość po to, żeby normalnie wjechać na rondo. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Jan Klimko.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam taką prośbę, jeżeli by, byłoby to możliwe, żeby przy protokołach sesji z Rady Miejskiej, sesji Rady Miejskiej zamieszczać również jako załączniki w formie internetowej czy elektronicznej również interpelacje, odpowiedzi na interpelacje. Już mówię dlaczego. Interpelacje nie składa tylko nasz klub, tylko inne również składają. I czasami po prostu chce się sięgnąć, żeby nie powtarzać dwa razy tej samej sprawy. Poza tym, jeżeli ktoś nam zgłasza interpelację, to musi do nas przychodzić albo my musimy mówić, jak ta sprawa została załatwiona. A tak to wchodzi na stronę urzędu, wchodzi protokoły z obrad sesji miejskiej i ma protokół i ma załączniki, bo ostatnio ukazała się informacja, że te załączniki będą w formie papierowej w urzędzie. Owszem, niech będą też, ale dobrze by było, gdyby były też w formie elektronicznej. Jeżeli zachodzi konieczność, aby interpelację podać również w formie elektronicznej, to my ze swojej strony, jeżeli taka potrzeba jest, to możemy też podać, żeby nie było tam dziesięć razy przepisywania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Myślę, że jeżeli miałoby mieć to taką postać, to, to również ta postać elektroniczna byłaby pożądana. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, więc przechodzimy do punktu dwunastego, zakończenie sesji. Zamykam obrady piątej sesji Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu.